Witajcie w tym dość na prędce i dość z ukrycia nagrywanym odcinku. Znajdujemy się na takim terenie. Interesuje nas ono tyle, że wiemy, że tu w pobliżu gdzieś jest fajny bunkier, albo coś na wzór bunkra, a niestety, niestety latarka mi padła i musiałem interwencyjnie zakupić taką najprostszą latarkę z Tesco, ale myślę, że damy radę. O, jaka fajna, jeszcze mryga na sygnałach.
Jeszcze.
Doszliśmy do betonowego obiektu, który tu jest ewidentnie puszczony pod ziemię. Ja doskonale te obiekty pamiętam, bo jak dawno, dawno temu się chodziło do szkoły, to tutaj w pobliżu były obiekty jakiejś zabudowy i tu po prostu to było opuszczone od kupy lat. Za moimi plecami, jakbym się obrócił, teraz jest ciemno, to tego nie zobaczymy. Za moimi plecami znajdowały się jakieś kotłownie, do których wtedy dało się jeszcze wejść. Teraz to wszystko jest zburzone i zawalone. A to jest coś na wzór bunkra, albo jakiegoś podziemnego magazynu. Nie wiem, zaraz spróbujemy wejść do środka. Budowla jest porządnie już nadwątlona. To wszystko się sypie w rękach. A co to? Eternit? Czy jakieś płytki? Tutaj pamiętam, że tutaj był taki zjazd na dół i były wrota wejściowe. O, właśnie tu. One nosiły na sobie jakiś numerek. Ta komnata była niezależna od reszty, to pomieszczenie, bo ono nie miało przelotki do pozostałej części obiektu. Ale tędy się nie przecisnę, nie ma na to bata. Tutaj jest coś w rodzaju pochylni na górę, taka jakby rampa, która być może umożliwiała wjazd pojazdów na górę. O ile dobrze pamiętam, to tutaj właśnie w tym miejscu był kiedyś taki jakby prowizoryczny daszek i tam była klatka schodowa. Były schody wiodące na dół. No teraz to wszystko jest straszliwie, straszliwie zasypane. No żałuję, że nie ma mojej latarki właściwej, ale no jakoś przeżyjemy to. Znalazłem otwór wentylacyjny, którym postaram się wedrzeć do wnętrza obiektu. Szkoda, że moment wejścia tu nie był nagrywany, ale to były takie akrobacje. Zresztą sami widzicie, co tu jest. Jestem w środku.
Idzie.
Ktoś idzie tą ulicą?
Jacyś ludzie idą.
Dobra, no chuj tam.
Pozostałość jakiegoś włącznika. Stropy. Jeszcze z szalunkiem drewnianym. Widać, że wszystko było malowane wewnątrz wapnem na biało. Tak jak w schronach. Tu po prawo jakaś komora. Resztka zawiasów. Do tej komory się nie dostanę. Zrobię wam zdjęcie. Idąc dalej. O, tu jest jakieś skrzyżowanie, jakieś te. Jakieś pomieszczenie. Jest takie samo jak poprzednie, tylko większe. No kuźwa, że tej latarki nie mam. Tu są jakieś... Co to mogło być? Tu jest dziura. Jest dziura, jest otwór. To by komin, ale to niemożliwe, no gdzie komin? Wentylacja? Tylko wiecie, co mnie zaskakuje? To, że z zewnątrz, po lewej stronie są jeszcze... No, obiekt się na lewą stronę rozciąga. On tutaj się kończy, no nie? Grzesiu, patrz. Tam z zewnątrz, nie? On idzie w stronę prawą jeszcze, nie?
No do ulicy i się
No, aż do ulicy, a tutaj kuźwa nie ma nic. Tu jest jakby takie wejście właśnie dalej. Czuję, że ten obiekt jeszcze nam jakieś tajemnice... Tu jest strasznie błoto. A tu już mamy znowu dach. Proszę, jakie sklepienie dachu jest. Sufitu. Takie fajne, okazałe. No i dalej jest zamurowana część. Jakoś postaram się tam dojść. Jest zamurowana część. I to jest ten jakby garaż, co od drugiej strony tam wjazd był, co wam pokazywałem. Jeszcze jakieś tutaj wyjście, jakby ewakuacyjne czy coś. Tutaj w tym miejscu widać, jakie te ściany są grube. Pierwsza warstwa cegły, druga, tam trzecia, tam daleko jak spojrzysz, jeszcze czwartą widać. Trzeba by w tym trochę pokopać, to może by człowiek się dostał na drugą część. No nic, postaram się wyjść tym wąskim wyjściem. O, jak widzicie, ja doszedłem tak mniej więcej do krawędzi tutaj, do tej krawędzi. Ale patrzcie, że tutaj dalej ciągle jest ten obiekt. On tutaj ciągle trwa. I tam do wnętrza się nie da wejść. Tam coś musi być. Jak tam się dostać? To jest zagadka na następny raz. Trzeba tu będzie przyjść w dzień, no nie, Grzesiu? Trzeba będzie w dzień przyjść.
Bardziej obejrzeć.
Bardziej to wszystko obejrzeć, zaryzykować. No zresztą tu nikt nas nie powiedział, tylko że tu jest droga krajowa, a za naszymi plecami jest komisariat policji, także nie ma co się tutaj za bardzo do dziury pakować, no. <laughs> Także to tyle na dzisiaj, cześć.